Dzień dobry, cześć! Ostatni materiał na temat Elder Scrolls Online realizowałem w 2019 roku, więc o ile umiem dobrze liczyć, jest to jakieś 4 lata temu. Wtedy najnowszym dodatkiem był Elsweyr i od tamtej pory wyszło już parę kolejnych dodatków oraz DLC, m.in. Greymoor, Blackwood oraz najnowszy High Isle, a na horyzoncie mamy już zapowiedzianego nowego dodatka, który nazywa się Nekrom. No i dzisiaj zostałem raz jeszcze zaproszony przez Bethesdę, aby spróbować sobie Elder Scrollsów, zobaczyć, jak się gra, no i opowiedzieć wam o tym m.in. jak ja widzę Elder Scrollsy w 2023 roku. A więc dzisiaj sobie porozmawiamy, natomiast nie zmieniło się od czasu ostatniego materiału to, że nadal jeśli chodzi o tego typu współpracę, to zastrzegam sobie prawo do tego, aby mieć swobodną wypowiedź na temat tej gry, więc to, co tutaj zobaczycie, są to moje opinie i to, co ja na ten temat sądzę, więc powiemy sobie troszkę o plusach, o minusach i zaczynamy. Na początek, jeśli chodzi o samo Elder Scrolls Online jako takie ogólne stwierdzenie, to kierunek tej gry nadal się nie zmienił. Elder Scrolls Online nadal jest grą casualową i myślę, że jest to dobre. Taki niezmienny, stały kierunek. Elder Scrolls nie próbuje udawać gry, którą po prostu nie jest. Elder Scrolls skupia się na tym, aby dostarczać jak najwięcej kontentu oraz różnego rodzaju nowych rzeczy do robienia, stąd też co roku regularnie pojawia się nowy dodatek, między nimi pojawiają się jakieś DLC-ki, jakieś dungeony i inne tego typu rzeczy, stąd też gracze, którzy sobie grają, mają po prostu cały czas coś tam do robienia. No i przede wszystkim gra skupia się na tym, aby po prostu przedstawić jakąś historię, dać jakieś rzeczy do robienia, jakieś nowe znajdźki, nowe sety, nowe wyglądy i tego typu rzeczy, więc na pewno nie jest to gra, która jest nastawiona na super, mega, giga, hardcore przejście pierwszy na świecie w 12 sekund do pierwszego dungeona i tak dalej. Zanim powiem coś o nowym dodatku, chciałem opowiedzieć troszkę o tym wcześniejszym, czyli o High Isle. Natomiast jeśli chodzi o Nekrom, to ja zostałem zaproszony na taki pokaz do Anglii, gdzie zostałem przelecony w tamto miejsce i miałem okazję pograć troszkę, porozmawiać z deweloperami, więc też się oczywiście tym podzielę, ale taki szybko jeszcze na temat poprzedniego dodatku. Poprzedni dodatek High Isle został odebrany różnie. Ja słyszałem różne opinie na temat tego, że gra jest w zasadzie nudna i im się nie podoba. No i słyszałem też, że im się w zasadzie podoba. Ja jestem w obozie tych, który dla nich jest spoko. Głównie tu chodziło o wątek fabularny, który dział się w tym dodatku. Dla niektórych jest on po prostu średni, ale mi się podoba i tutaj taki malutki spoiler, więc nie wiem, jeżeli ktoś nie chce spoilerów, to możecie przełączyć. Tutaj pokazuję kiedy. Postanowiłem zrobić sobie nową postać, High Elfa Templara, czyli takiego jakby mini paladyna, który używa światłości, jakiejś lancy i tego typu rzeczy.
I zrobiłem oczywiście mu jakieś tam historię, bo to jest gra roleplayowa. A więc mój High Elf kiedyś walcząc w trakcie gdzieś tam jakiejś potyczki oparzył się tą magią światłości, która przypaliła mu połowę twarzy, zostawiając mu ogromną taką bliznę i wypalając mu oko, przez co musi teraz nosić opaskę i generalnie, żeby nie pokazywać światu swojej szpetności, zakłada on wielki taki hełm, gdzie kryje właśnie się tutaj i nigdy nie pokazuje swojej twarzy. Taki trochę Mandalorian. <laughs> W każdym razie, jeśli chodzi o High Isle, jest to wątek bardzo mocno polityczny. Jakbym miał powiedzieć go w skrócie, no to chodzi o to, że mamy takie trzy frakcje w Elder Scrolls Online, które możemy wybrać sobie przy tworzeniu postaci i te frakcje ze sobą walczą. Natomiast w którymś momencie stwierdzili oni, że a może warto byłoby porozmawiać o jakimś pokoju, żeby gdzieś tutaj tą wojnę, wiecie, gdzieś tam zatrzymać. No i w ten sposób zrodził się pomysł, aby na High Isle przeprowadzić właśnie takie rozmowy negocjacyjne odnośnie zakończenia właśnie tego konfliktu. No i żeby zapewnić bezpieczeństwo, zostały stworzone takie specjalne amulety, które zakładasz i one pozwalają ci wejść do pomieszczenia, gdzie będą prowadzone właśnie te rozmowy. O ironio, te rzeczy, które miały zapewnić właśnie bezpieczeństwo, stały się w zasadzie powodem niebezpieczeństwa, bowiem nagle się okazało, że ktoś te amulety wziął, przerobił i teraz każdy, kto zakłada te amulety, nagle jest duszony przez ten amulet i umiera. Więc naszym pierwszym krokiem w trakcie tej kampanii było to, że trzeba było te amulety wszystkie zebrać, jakoś je naprawić i nie dopuścić do tego, żeby kolejni dyplomaci po prostu zakładali te amulety i się dusili. Następnie, gdy przechodzimy już na samo High Isle, okazuje się, że cała intryga uknuta tak, aby jakby przemycić jakoś tych władców na tą wyspę, na to tajne spotkanie, okazało się, że te statki po prostu nie dotarły. I później musimy dowiedzieć się, dlaczego nie dotarły, gdzie są te statki i gdzie są oczywiście ci liderzy, więc mamy całą tutaj intrygę, gdzie musimy po prostu pobawić się trochę takiego detektywa, kto jest między innymi za to odpowiedzialny. Okazuje się, że pojawia się tam jakieś bractwo, które miało ideę taką, że po prostu chcieli wyeliminować wszystkich władców, zniszczyć te wszystkie frakcje i następnie, niszcząc te trzy frakcje, zapobiegną wojnie. I już nie będzie więcej wojny, więc fajny fiko, no nie? <laughs> Natomiast to, co gdzieś tam się dzieje dalej, to pozostawiam już wam, możecie sobie sprawdzić. Moim zdaniem wątek jest po prostu całkiem fajny, więc no nie wiem, no jest to oczywiście bardziej przyziemna rzecz i bardziej polityczna, ale nie każdemu może się podobać. W każdym razie High Isle jest takim dodatkiem wizualnie bardzo podobnym do tego, co gdzieś tam widzieliśmy już wcześniej. Mamy jakieś ładne zameczki, ładne górki, jakieś tam, wiecie, kopalnie, zagajniki druidów i tego typu rzeczy. I właśnie to jest to, co w Elder Scrollsach jest bardzo widoczne, czyli wiele krain jest do siebie bardzo podobne. To nie jest tak jak w niektórych grach, gdzie tutaj macie pustynię, tutaj macie krainę lodową, tutaj jest, kurczę, jakiś las, a tam w ogóle jest jakieś bagno, no nie? Tutaj akurat w Elder Scrollsach te krainy są takie bardzo przyziemne, takie bardzo oczywiście stworzone w klimacie high fantasy, ale jest to coś, co moglibyśmy tutaj na naszej ziemi zobaczyć, oprócz wielkich grzybów w Morrowind, ok? Stąd też High Isle jest też takim przyziemnym dodatkiem, co niektórym się po prostu to nie podobało. I tutaj, moi drodzy, wkracza właśnie dodatek Nekrom, który został już zapowiedziany. Dodatek Nekrom ma się pojawić 5 czerwca na PC-tach i 20 czerwca na konsolach oraz na PlayStation. Ja już miałem, tak jak mówiłem, możliwość zagrania sobie w ten dodatek, zobaczyć, jak on wygląda i sobie pograć nową klasą i teraz chciałbym troszeczkę o tym opowiedzieć. A więc Nekrom będzie dział się w dwóch krainach, z czego myślę, że jedna jest po prostu tak kozacka, że szok. Druga z nich jest to coś, co już widzieliśmy, jest to Telvanni Peninsula i jest to nic innego jak taka wschodnia część Morrowind, czyli dalej możemy zobaczyć sobie jakieś grzyby, zabudowania tych mrocznych elfów i tak dalej, i tak dalej. Więc tam też jakieś są wątki, aczkolwiek ja w zasadzie na swoim pokazie, gdy miałem okazję, to od razu poszedłem do drugiej krainy, która nazywa się Apokryf. I teraz ci, którzy grali w Elder Scrolls 5 Skyrim, mogą kojarzyć to miejsce, ponieważ jest to plan, albo taki realm, albo nie wiem, świat Hermeusa Mory, jednego z daedrycznych księciów, księciuniów, <laughs> którego właśnie mogliśmy spotkać przy okazji dodatku Dragonborn w tym wątku na Solstheim, gdzie trafialiśmy właśnie do tego takiego dziwnego świata, jakieś macki, książki i tego typu rzeczy. No i tutaj będziemy mieli w Elder Scrolls cały apokryf, znaczy nie cały apokryf, ale wiecie, dużą część tego apokryfu do zeksplorowania. Cała kraina zrobiona w takim Lovecraftiańsko-psychodelicznym klimacie. To jest coś, czego ja jeszcze wcześniej w Elder Scrollsach nie widziałem i dlatego ten dodatek na tle wszystkich innych się mega mocno wyróżnia. Jakby ktoś nie wiedział, Hermeus Mora jest to jeden z daedrycznych księciów, już no jest problem z wypowiedzeniem, daedrycznych książąt, który akurat on jest taki, określiłbym go jako neutral evil, czyli ktoś, kto w zasadzie może posunąć się do różnych nawet złych rzeczy, aby móc zdobyć wiedzę. Wiedza dla Hermeusa Mory jest najważniejszą rzeczą, stąd też gromadzi wiedzę w każdym możliwym aspekcie, nawet porywając ludzi, wyrywając jakieś tam książki z bibliotek i tak dalej, tak wiecie, to jest taki gość, który po prostu chce tą wiedzę mieć za wszelką cenę, no i dlatego jego realm, ten apokryf, jest między innymi stworzony z masy książek i to te książki dochodzi do, on buduje budynki z tych książek, macie całe biblioteki, jaskinie wypełnione tymi książkami, wygląda to niesamowicie, jak ściany od podłogi do sufitu wypełnione są książkami, nawet na ziemi są książki. Wszystko to jeszcze w takiej zielonkawej poświacie, z takim ambientem walniętym w taki niepokojący sposób. O, to robi wrażenie, jest dobre. No i ten apokryf będzie jako pełny dostępny zone i jest to coś, czego jeszcze ja wcześniej w Elder Scrollsach nie widziałem i zaraz obok takich, wiecie, jaskini tych dwemerów krasnoludzkich, to myślę, że to jest najfajniej wyglądające miejsce. No i teraz raz jeszcze pokuszę się o taki leciutki spoiler jednej z historii, którą akurat tam napotkałem, żeby powiedzieć wam mniej więcej, jak wygląda klimat tego miejsca. Otóż przy jednym z delwów, do których dotarłem, była taka książka latająca, z której wystają macki.
I przy niej jest jakaś kobieta. I okazuje się, że ta książka latająca z tymi mackami to jest jej brat. Siostra przybyła, żeby uratować swojego brata. Otóż apokryf i to miejsce jest bardzo interesującym miejscem, ale bardzo niebezpiecznym. Więc jeśli poszukujesz jakąś wiedzę, potęgę i tak dalej, to jest to miejsce, gdzie możesz oczywiście to znaleźć, ale również to miejsce może cię po prostu wciągnąć do tego stopnia, że po prostu zatracisz się w tym wszystkim i zostaniesz przemieniony w jakąś bestię slenderową, bezmózgiego jakiegoś tam kurczę pomiota, czy po prostu w jakąś taką na przykład książkę. Więc generalnie chodzi o to, żeby zachować ostrożność w tym realmie, bo zdobywanie wiedzy może cię przypłacić życiem. W każdym razie historie, które tam są zawarte, są w Lovecraftiańskim, takim moralnie szarym, bardzo creepy klimacie i bardzo, bardzo mi się to podoba. Oprócz apokryfu mamy również kolejną nową rzecz, między innymi dostępna jest nowa klasa i to jest coś, co od dodatku Elsweyr się nie pojawiło. W dodatku Elsweyr mieliśmy nekromantę, tutaj z kolei pojawi się arkanista. Nowa klasa, która sami deweloperzy nawet mieli trudno jak nazwać w zasadzie tą klasę, w trakcie tego pokazu również o tym wspominali, że jest to coś, co ani to nie jest jakiś mag, ani to nie jest jakiś taki typowy rogue melas, natomiast można sobie tą postać oczywiście zbudować pod siebie. Ja zagrałem sobie taki w pełni DPS, czyli do zadawania obrażeń i muszę przyznać, że klasa jest bardzo burstowa, ale o tym za chwilę. Generalnie arkanista jest to ktoś, kto korzysta z mocy Hermeusa Mory, więc jesteśmy w stanie przyzywać różne dziwne zjawiska, aby zadawać na przykład obrażenia. Możemy na przykład wyciągnąć rękę i ta ręka zamienia się w macki, który wbija się w naszych przeciwników, zadając obrażenia. Albo możemy przyzwać jakąś książkę, która się otwiera, waląc laserem i w ten sposób my, obracając naszą postać, możemy po prostu tym laserem nawalać na lewo i prawo, zadając naprawdę bardzo mocny burst. Możemy enchantować naszą broń, wzmacniać naszą broń, aby zadawała dodatkowe obrażenia. No i główną taką mechaniką tej postaci jest tak zwana mechanika kruksów. Kruksy to jest nic innego jak takie, roboczo nazwałbym to combo pointami, czyli jedna umiejętność zadająca obrażenia, albo jedna umiejętność po prostu przyzywa te kruksy, one pojawiają się dookoła naszej postaci, sobie tak latają, maksymalnie są 3 kruksy, a następnie możemy zużyć je do tego, aby wzmocnić inny czar, nadać mu jakiś efekt albo zwiększyć mu po prostu obrażenia, więc są to takie, powiedziałbym, combo pointy. No i ciekawą rzeczą, jeśli chodzi o tą postać, to to, że można sobie ją budować w różny sposób i morfować umiejętności tak, aby umiejętność, która wcześniej generowała kruksy, teraz te kruksy zużywała, albo umiejętność, która wcześniej tylko zużywała kruksy, teraz generowała, więc możemy sobie tak dostosować build w ten sposób. Będzie troszeczkę zabawy i kombinowania. Najprawdopodobniej ktoś już tam jakąś tam metę ogarnie, aczkolwiek jest to całkiem ciekawa mechanika. Jedno zastrzeżenie, które mam, to to, że jak ja grałem, no to nie było żadnych znaczników, które pokazywałyby nam, ile mamy tych kruksów. One były tylko i wyłącznie w takiej formie wizualnej na naszej postaci, czyli po prostu latały takie trzy kruksy, albo dwa, albo jeden dookoła naszej postaci. Natomiast jeżeli mamy trzy takie w układzie trójkątnym rzeczy, które latają dookoła naszej postaci, to na pierwszy rzut oka w jakiejś tam walce nie jesteśmy w stanie stwierdzić, ile tych kruksów mamy, więc przydałby się może taki element UI, który pokazywałby nam, ile na przykład trzy takie zapalone jakieś tam glify, runki czy te kruksy i pokazywałby nam, ile tych kruksów oczywiście mamy. W ten sposób byłoby to łatwiej mechanicznie. Stąd też dodatek Nekrom myślę, że jest takim jednym z najbardziej super zapowiadających się dodatków według mnie na tle innych dodatków. Jakby inne dodatki były ok, całkiem spoko, ale ten dodatek to jest pierwszy dodatek, w którym miałem takie: no kurde, to wygląda super fajnie, aż normalnie nie mogę się doczekać, głównie przez ten apokryf oraz nową klasę, więc to jest coś, co mnie po prostu interesuje. Jestem ciekaw, co wy sądzicie na temat tego dodatku. W każdym razie, jakbym miał jeszcze opowiedzieć coś o Elder Scrolls Online, to to, że pojawiły się również inne takie zmiany, które dosyć mocno wpływają na rozgrywkę i myślę, że są to przyjemne zmiany. Między innymi to, że na przykład chodząc na dungeony czy na rajdy, teraz będziemy mieli o wiele łatwiej zdobywać konkretne przedmioty, które chcemy. Na przykład jeżeli szukamy jakiegoś wyglądu danego przedmiotu, to już nie musimy po 15 razy chodzić na tego samego dungeona, żeby w końcu poleciał nam dany przedmiot, który chcemy, bo nie wiem, potrzebujemy jakiegoś hełmu czy tam naramienników. Został zaimplementowany taki system, który gdy wejdziemy sobie na dungeona, wydropimy dany przedmiot, on trafia już do naszej kolekcji i teraz, idąc jeszcze raz na ten dungeon, już ten przedmiot nam nie poleci, tylko poleci nam inny przedmiot. W ten sposób w którymś momencie zdobędziemy wszystkie przedmioty, które są dostępne właśnie z tego dungeona. No i dzięki temu oszczędzimy sobie po prostu trochę czasu i eliminujemy ten taki element RNG, tak? Czyli tego <laughs> takiego, że idziesz na 15 dungeonów i dalej nie poleciał ci ten konkretny przedmiot. Myślę, że to jest coś, co idzie właśnie w duchu takiej rozgrywki casualowej w Elder Scrolls Online. Kolejną rzeczą, którą też zauważyłem, co jest naprawdę fajne na tle innych gier, które grałem, to to, że deweloperzy mają bardzo duży kontakt ze swoim community. Zresztą wydaje mi się, że Elder Scrollsy nawet uzyskiwały różnego rodzaju nagrody za to, jak gdzieś tam obchodzą się ze swoim community oraz jak dbają o swoją grę pod względem update'ów i tak dalej, i tak dalej, że tam wiecie, co roku wychodzą jakieś tam update'y, więc w ten sposób zgarniają po prostu nagrody i coś w tym jest. Ja na przykład miałem okazję brać udział w paru takich spotkaniach z community managementem. Jakby tutaj w Polsce mamy naszych polskich community managerów odpowiedzialnych między innymi właśnie za Elder Scrolls Online i organizują na przykład streamy, gdzie zapraszają twórców, takich jak ja, ale też zapraszają członków community, ludzi, którzy dobrze grają w grę albo po prostu są jakimiś moderami czy twórcami addonów. I to jest właśnie fajne, że oni wspierają różnego rodzaju inicjatywy, które wychodzą oddolnie od strony właśnie samych graczy. Więc tak jak doświadczyłem na przykład w World of Warcraft sytuacji, w której pojawiał się jakiś bardzo fajny addon, gdzie ktoś włożył dużo kasy, dużo jakby zaangażowania, żeby stworzyć jakąś fajną rzecz i nagle przychodzi sobie taka firma, która jest odpowiedzialna za tą grę i mówi: no wiesz co, słuchaj, tutaj masz parę dni na zaprzestanie działania, jak nie, to widzimy się w sądzie. Natomiast tutaj deweloperzy mają takie: O, fajne, rób dalej, elegancko. Więc oczywiście, jeżeli jakby community Elder Scrolls działa gdzieś tam w granicach rozsądku, no to tutaj jest takie nieoficjalne wsparcie, gdzie po prostu deweloperzy mają całkiem spoko podejście, gdzie zapraszają ludzi na podcasty, rozmawiają i tak dalej, i tak dalej. Mamy na przykład taką organizację, która nazywa się Skrybowie Tamriel, którzy są odpowiedzialni za spolszczanie Elder Scrolls Online, czyli oni po prostu biorą, tłumaczą questy, wrzucają je jako modyfikację i dzięki temu dzisiaj możecie pobrać sobie właśnie tą grę. Oczywiście dubbing dalej jest po angielsku, ale macie możliwość zrobienia tak, że napisy będą całe po polsku, więc jest to naprawdę bardzo fajna inicjatywa, naprawdę szanuję bardzo coś takiego. No i jak jeszcze są dodatkowo zapraszani przez community managerów na rozmowy, no to tym bardziej pokazuje to, jak bardzo bezpośredni kontakt jest, że jesteście w stanie wejść sobie na streama i pogadać z community managerem odpowiedzialnym za tą grę. Myślę, że to jest naprawdę spoko, zwłaszcza w dobie takiego odseparowywania się twórców od swojego community, gdzie po prostu dochodzi do takiego momentu, gdzie nie ma tego kontaktu w ogóle praktycznie. Jest on jednostronny i nie da się wpływać jakkolwiek na grę, albo ten kontakt jest negatywny, więc tutaj jest naprawdę spoko. No jeśli chodzi o jedną jeszcze taką rzecz, która można byłoby uznać za plus albo minus w zależności od Elder Scrolls Online, to już jest absolutnie zależne od was, dlatego że niektórzy będą to lubić, a niektórym będzie się to nie podobać. Otóż chodzi o to, że Elder Scrolls Online niezmiennie cały czas jest, że tak to powiem, prowadzone w duchu horyzontalnego progresu. I ten progres w grach może być różny, może być właśnie taki pionowy, wertykalny albo horyzontalny. I wertykalny, jakbym miał to mniej więcej określić, wertykalny rozwój jest to taki, że po prostu w miarę rozwoju naszej postaci wszystko jakby wspinamy się po takiej drabince i wszystko, co jest niżej tej drabinki, no to w tym momencie jest to nieważne. Przykład, robimy sobie jakiegoś rajda, jest całkiem spoko, zdobywamy dany sprzęt, no ale mija parę miesięcy, jest nowa aktualizacja, wychodzi nowy rajd i z tego rajda lecą lepsze przedmioty, dzięki czemu jakby albo przez co po prostu zdobywając tamte przedmioty, to poprzedni rajd, poprzednie dungeony są po prostu nieważne, bo po prostu dropią gorsze przedmioty i nie ma sensu tego po prostu robić, no nie? W Elder Scrolls mamy taki początek, jest oczywiście wertykalny, bo zdobywamy sobie 50 maksymalny level, później jakieś cepeki, natomiast później mamy już bardziej taki horyzontalny design, gdzie możemy zdobyć sobie gear, ale z większej ilości jakby contentu, ponieważ ten content się po prostu skaluje, więc mamy jakieś dungeony, mamy jakieś delwy, mamy jakieś rajdy i tego typu rzeczy i oczywiście każde kolejne aktualizacje wprowadzają nowe rajdy, czy też to są triale, one tak się nazywają właśnie tutaj. No i oczywiście dropią kolejne nowe sety z nowymi jakimiś tam bonusami i te bonusy mogą być lepsze, mogą być gorsze, natomiast generalnie chodzi o to, że jeżeli na przykład graliście w ESO rok temu i dzisiaj wrócicie do gry, to wasz gear z maksymalnego poziomu nadal będzie miało znaczenie. Natomiast w innych grach za rok czasu ten gear, który macie, będzie po prostu kompletnie do śmieci. Okej, ale teraz powiedz mi, na przykład wychodzi teraz nowy trial, no nie?
No.
I gear, z którego z tego triala leci i on jest jakby numerycznie lepszy, czy on jest...
Nie, to masz z WoWa. Nie, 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 nie. Dlaczego mówię cały czas o tym 160 CP? Bo sprzęt się zatrzymał wieki temu na 160 CP i jest to traktowane jako max level gearu.
Okej.
Czyli jak coś ma 160 CP, to ma max i koniec. Jak wychodzi nowy dodatek, to dalej sprzęt, jaki zdobywasz, jak masz max level postaci, to jest 160. I to się już później wyżej nie skaluje, więc każdy nowy dodatek to możesz go mieć, ale go nie musisz mieć, nie? W przeciwieństwie do WoWa.
Okej. Ja mam 160 CP, ty masz 1600 CP. Jak procentowo mocniejszy będziesz ode mnie?
Mhm.
Mamy ten sam gear, ale ty masz więcej CP-ków. I ile, jaka to będzie moc? Tak na oko.
Kurde, no ciężko, no nie wiem, no z 20-30%, cholera wie, no to są takie, wiesz, Thaumaturge, chociaż nawet może i nie, nie wiem, zależy, no ja tego nigdy nie liczyłem, nie, bo to bardziej do PvE to się takie, wiesz, oni tam min-maxują i tak dalej, ja tam, wiesz, patrzę na kukle, ile to się robi, nie?
20-30% mocniejszy ode mnie będziesz. No. Nie, bo mi zależy na tym, żeby dostać odpowiedź właśnie na temat tego horyzontalnego designu, nie? Na zasadzie...
Jeżeli wybierzesz te same pasywki co ja, nie, dajmy na to, to ten przyrost mocy nie będzie jakiś tam zatrważający, tak mi się wydaje, nie, że to...
Okej, no to o to mi chodziło. To...
Wydaje mi się, że to jest, no nie jest to aż tak dużo, nie?
Chodź, wbijam, dawaj. Go, lecimy.
Kiedyś było to dużo więcej.
Więc to jest taki wertykalny, znaczy nie wertykalny, tylko horyzontalny system designu. Możecie sobie oczywiście więcej o tym poczytać. Nie jestem jakiś super znawcą tego typu rzeczy, aczkolwiek generalnie chodzi o to, że ten progres naszej postaci jest, bo zawsze nasza postać się rozwija, ale nie jest to przeskok rzędu w rok czasu nasza postać wzrosła o 50%. Tylko tutaj oczywiście to jest po parę procent, zawsze te bonusy jakoś gdzieś tam się stakują i rzecz jasna zdobywając te lepsze rzeczy będziecie lepiej nawalać, ale mimo wszystko jest to w granicach jakichś takich paru procent różnicy między graczami. No i tutaj mógłbym jeszcze opowiadać i opowiadać na temat Elder Scrolls Online, natomiast wydaje mi się, że pozostawię to już Wam. Możecie sobie grę oczywiście sprawdzić, podstawowa wersja gry, gra nadal funkcjonuje w modelu buy to play, gdzie kupujecie sobie na przykład podstawkę i możecie grać sobie w podstawce, jest jeszcze Morrowind, o ile dobrze kojarzę. No i po prostu macie dostęp do dużego kontentu. Następnie możecie kupować osobno każdy dodatek, aby mieć dostęp do tych regionów, albo kupić sobie subskrypcję, która jest opcjonalna i ona daje nam dostęp do większości kontentu, oprócz tego najnowszego, czyli w tym przypadku powiedzmy będzie High Isle, później będzie Nekrom, więc w ramach tej subskrypcji możecie sobie zrobić tam te poprzednie dodatki i sobie w nie oczywiście pograć, więc myślę, że warto sprawdzić. Również pojawiają się jakieś tam free playe bardzo często, więc od czasu do czasu może się okazać tak, że jest darmowy weekend i możecie za darmo pograć w cały content, który jest tam oferowany. Więc to było na tyle, jeżeli chodzi o mnie. Jak na razie to Elder Scrolls Online dalej utrzymuje swój poziom, jest naprawdę bardzo fajną, casualową gierką, gdzie możecie sobie wskoczyć, pograć, podopieszczyć sobie postaci, poklirować zony, porobić jakieś znajdźki, inne tego typu rzeczy. Więc w 2023 perspektywy na tą grę nadal są bardzo pozytywne i fajne i dodatek Nekrom prezentuje się jak dla mnie całkiem spoko, ale to już oczywiście jest wasza ocena, co wy będziecie sądzić. Wejdźcie, zobaczcie, sprawdźcie i to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, papa. No i cześć. Łapka w górę, jeżeli wam się podobało. See ya!